Morze łez na pogrzebie Edyty Rynkowskiej. Te słowa księdza poruszyły wszystkich. Do następnego razu. W sobotę, 27 września 2025 roku, Brodnica na chwilę się zatrzymała. O godzinie 11:30 w kościele pod wezwaniem Jezusa Miłosiernego rozpoczęła się msza pogrzebowa Edyty Rynkowskiej, ukochanej żony Ryszarda Rynkowskiego. Artysta po raz drugi w swoim życiu musiał pożegnać najbliższą sercu kobietę. I znów zrobił to w otoczeniu łez, ciszy i słów, które łamią serce. Tym razem to nie scena była miejscem występu, lecz świątynia wypełniona bólem, wzruszeniem i wspomnieniami. To, co powiedział ksiądz, pozostanie z uczestnikami ceremonii na długo. Śmierć Edyty Rynkowskiej, która nastąpiła nagle 18 września w wieku zaledwie 52 lat, wywołała ogromne poruszenie wśród fanów, znajomych i całej artystycznej Polski. Zmarła została znaleziona w ich wspólnym mieszkaniu w Brodnicy. Informacje o tragedii obiegły media błyskawicznie. Kilka dni później, 22 września, przekazano wyniki sekcji zwłok i jak poinformowała prokurator Izabela Oliver w rozmowie z Plejadą, bezpośrednią przyczyną zgonu była niewydolność oddechowo-krążeniowa, będąca konsekwencją pęknięcia żylaków przełyku. Śledczy nie stwierdzili żadnych obrażeń ani śladów mogących wskazywać na udział osób trzecich. Dla Ryszarda Rynkowskiego to już druga bolesna strata. W 1996 roku zmarła jego pierwsza żona, która przegrała walkę z nowotworem. Tym razem żałoba dotknęła go w zupełnie inny sposób. Edyta towarzyszyła mu przez dwie dekady w życiu, na scenie, w codzienności i w najważniejszych momentach kariery. Ich ślub odbył się w 2006 roku w Górach Stołowych, a udzielał go właśnie ten sam ksiądz, który 19 lat później pożegnał Edytę, Janusz Jezusek. To on celebrował mszę żałobną, która zgromadziła nie tylko rodzinę i przyjaciół, ale też wielu fanów artysty oraz mieszkańców Brodnicy. Zgodnie z prośbą bliskich, zamiast tradycyjnych kwiatów uczestnicy uroczystości mogli przekazać datki na fundację Dary Losu w Brodnicy, organizację, którą współtworzy sam Rynkowski. Ten gest miał być symbolicznym wyrazem pamięci i kontynuacją wartości, które były ważne dla zmarłej. W kościele panowała atmosfera skupienia, ciszy i poruszenia. Gdy ksiądz stanął przy ambonie, łzy zaczęły płynąć po policzkach wielu żałobników. Pożegnanie było bardzo trudne. To coś, co musi wypaść pięknie. Ale i godnie. Coś, co nosi się w sercu i o czym będzie się pamiętać. Żegnają się ludzie, którzy się kochają, życząc sobie tego kolejnego spotkania.
Do następnego razu. Pożegnanie żony, matki to taki trudny moment. Nie tylko dla was, dla najbliższej rodziny, ale dla nas wszystkich, mówił duchowny, nie ukrywając emocji. W dalszej części homilii nawiązał do twórczości Ryszarda Rynkowskiego, cytując teksty piosenek, które jak sam przyznał doskonale oddają ducha tej relacji. Póki ci smakuje świat, przy tobie są. Niewidoczne jak powietrze z górskich łąk. Zachód słońca nad jeziorem, zwykłe dni. Zobaczyłem te słowa, które w jakiś sposób sam kojarzę z waszym życiem. Gdy dzień uchyla drzwi. Wsłuchany w sen twój często myślę, jak mamy żyć. Los układa się jak dźwięk. Na klawiaturze cień mej ręki. A ty bądź koło mnie, tylko bądź, bo wiesz, wystarczy być, dodał kapłan, po czym w kościele zapadła głęboka cisza przerywana jedynie szlochem. Na twarzy syna artysty Ryszarda Juniora również malował się głęboki ból. Wierni, zgromadzeni w świątyni, nie kryli wzruszenia, gdy widzieli, jak ojciec i syn wspierają się w tej trudnej chwili. Dla wielu z obecnych była to nie tylko msza żałobna, ale symboliczne przypomnienie o kruchości życia i o tym, jak nagle los potrafi odebrać to, co najcenniejsze. Po nabożeństwie rodzina i przyjaciele towarzyszyli urnie z prochami Edyty w ostatniej drodze na cmentarz parafialny. Kondukt pogrzebowy przeszedł przez miasto w milczeniu, przerywanym jedynie cichymi modlitwami i wspomnieniami tych, którzy znali zmarłą. Wspomnienia o jej dobroci, dyskretnej sile i oddaniu rodzinie wybrzmiewały w szeptach i spojrzeniach. Jej odejście zostawiło niezatartą pustkę, a jednocześnie przypomniało, jak głęboko można kochać i jak trudno jest się pożegnać.